Niskie temperatury na zewnątrz stanowią spore zagrożenie wychłodzenia organizmu. Problem ten dotyczy przede wszystkim osób bezdomnych, dlatego nie bądźmy obojętni, reagujmy.
Co roku w okresie jesienno-zimowym policja wspólnie z innymi służbami prowadzi wzmożone działania zmierzające do ustalenia miejsc pobytu osób bezdomnych, których życie i zdrowie jest zagrożone. Jak wiemy, wychłodzenie organizmu jest bardzo niebezpieczne dla życia człowieka i tutaj apel z naszej strony, że jeżeli wiemy, że gdzieś w pustostanie lub gdzieś w parku, w altance widzimy jakiegoś człowieka, zadzwońmy na odpowiednie służby i tutaj nie bójmy się wykręcić choćby numeru 112, zgłosić, a my jako policja, czy też inne służby na pewno zajmiemy się tym człowiekiem. Nie bądźmy obojętni, tak? Nie bądźmy obojętni również na osoby, które na przykład zasnęły na przystanku autobusowym. Jeżeli przejeżdżamy samochodem, nieważne o której godzinie, czy to są godziny w ciągu dnia, czy godziny wieczorne, czy nocne, również zatrzymajmy się na chwilę i powiadommy tutaj odpowiednie służby. Jak wiemy, wychłodzenie to naprawdę jest proces bardzo krótkotrwały, tak? Kiedy to życie człowieka może być bardzo szybko zagrożone.
Wystarczy wykonać tylko jeden telefon lub zgłosić problem anonimowo poprzez aplikację Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa. W ten sposób możemy uratować czyjeś zdrowie, a nawet życie.